Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Widzimy się z ulicy Szerokiej, kawalerka przy Szerokiej. To jest mieszkanie, które było niedawno remontowane. Tutaj we wcześniejszych vlogach pojawiały się materiały na ten temat. W chwili obecnej jesteśmy już po zakończeniu prac remontowych, po urządzeniu tego mieszkania, po wysprzątaniu, także gotowe do wynajmu. W dzisiejszym vlogu pokażę Wam, jak wyglądało to mieszkanie przed, jak wygląda obecnie i jakie rozwiązania zostały tutaj zastosowane. To, co jest istotne, to jest mieszkanie o powierzchni 24 metrów, więc no, ta powierzchnia jest ograniczona i nie każdą funkcję tutaj jesteśmy w stanie zmieścić. To jest mieszkanie przeznaczone pod wynajem krótkoterminowy, natomiast starałam się takie projektować, takie aranżować, żeby ewentualnie można było też przejść na najem długi. Stąd za chwilę właśnie pokażę Wam te rozwiązania, które tutaj zostały zastosowane. Także jeżeli interesują Was tematy związane z urządzaniem wnętrz, z mieszkaniami pod wynajem, zapraszam na dzisiejszy materiał. Małe 360 stopni, tak żebyście mogli zorientować się w tej powierzchni. Po lewej stronie drzwi wejściowe, aneks kuchenny. Tutaj mamy stół i krzesła. Pojawiła się ścianka działowa, którą Wam zaraz bliżej pokażę. Część sypialna, drugie okno, łazienka, szafa i 360 mamy zrobione. Jeżeli chodzi o aneks kuchenny, tutaj od razu po wejściu po lewej stronie pojawia się wieszak. Funkcja czysto praktyczna, tak wchodzimy, żeby po prostu było gdzie powiesić kurtki. Powiem Wam, że ja mam bardzo złe doświadczenia z wieszakami montowanymi do ściany, bo okazuje się, że takie wieszaki da się wyrwać ze ściany. To się naprawdę zdarzało, trochę tych mieszkań obsługiwałam i takie przypadki miały miejsce, stąd ja postawiłam na wieszak wolno stojący, tak żeby nie było uszkodzeń, jeżeli chodzi o ścianę. Kuchnia. Zobaczcie, kuchnia pojawiła się na całej szerokości. Wcześniej wyglądało to zupełnie inaczej. Zrezygnowałam z blatu, baru, jakkolwiek go zwać. On tutaj bardzo tę przestrzeń ograniczał. W jego miejsce pojawił się po prostu stół i dwa krzesła. To jest mieszkanie maksymalnie na dwie osoby, stąd no tutaj ograniczenie do tych dwóch sztuk. Kuchnia.
Pojawia się jakiś mocny akcent i słuchajcie, jeżeli chodzi o te kolory, one są nieprzypadkowe. Nie tyle sam kolor, akurat taka no zgaszona pomarańcza cegła, tylko to, że pojawia się jakiś intensywny kolor. Przy tych setkach ofert, które są w serwisach, ja muszę się po prostu wyróżnić. Kiedy scrollujecie oferty na Bookingu, scrollujecie oferty na Airbnb, te mieszkania niestety bardzo często są do siebie bardzo podobne. Moim zamysłem było to, żeby pojawił się właśnie jakiś taki mocny kolor, który będzie oczywiście widoczny na zdjęciach i który po prostu przykuje wzrok osoby przeglądającej te oferty i że ona zdecyduje się wejść i sprawdzić szczegóły właśnie tej oferty.
Kuchnia została zrobiona po całej szerokości, tak żeby tutaj zapewnić maksymalną ilość miejsc do przechowywania. Po lewej stronie pojawia się też regulamin pobytu, hasło do internetu, tak żeby takie podstawowe informacje tutaj były. Blat. Blat jest kamienny, jasna płyta. Z doświadczenia te jasne płyty sprawdzają mi się naprawdę zdecydowanie lepiej i mniej na nich widać zabrudzenia niż na tych płytach czarnych. Z lewo zmywak, no tutaj sztućce, ręcznik, czajnik. Zapytacie, gdzie lodówka? Jest również lodówka ukryta po prostu za jednym z frontów. To tak naprawdę w niczym nie przeszkadza, a nie zajmuje mi tej powierzchni gdzieś na zewnątrz. Nie jest to lodówka w zabudowie, tak żeby w razie konieczności można było tę lodówkę po prostu łatwo podmienić, gdyby coś się stało.
Jeżeli wcześniej nie oglądaliście moich materiałów, trafiliście po raz pierwszy na ten, ja od wielu lat zajmuję się wynajmem krótkoterminowym i przeszłam naprawdę wiele przeróżnych historii związanych z zachowaniem gości, z tym, co może się wydarzyć w mieszkaniu. No im więcej mieszkań, tak ta skala się zwiększa, tym większe prawdopodobieństwo tego, że w mieszkaniu coś się zepsuje bądź zostanie zniszczone. No stąd moje podejście jest takie, żeby to było maksymalnie odporne i maksymalnie łatwe później w zarządzaniu, żeby można było bardzo łatwo poszczególne elementy podmienić. Stąd tutaj na przykład ten wieszak, o którym Wam wspomniałam, także staram się nie mocować wieszaków przedpokoju do ściany, tak żeby nie zostały wyrwane, bo to się naprawdę może zdarzyć. Stąd właśnie też na przykład lodówka, która nie jest lodówką w zabudowie, gdyby coś się stało, gdyby ta lodówka się, przepraszam bardzo, zepsuła, to jestem w stanie po prostu kupić nową i szybko wstawić w miejsce tej zepsutej. Także te rozwiązania, które ja tutaj stosuję, mają ułatwić zarządzanie tym mieszkaniem, no ale jednocześnie oczywiście <laughs> mają również spełniać tę funkcję wygody dla gości.
W pozostałych szafkach ukryte są akcesoria kuchenne, talerze, garnki. Pojawia się szafka zamykana na kluczyk i taką szafkę bardzo polecam
W mieszkaniach pod wynajem krótki właśnie. Słuchajcie, szafka, w której możecie sobie przechować zapas pościeli, jakieś zapasy papierów, artykułów higienicznych, cokolwiek, co jest Wam później przy obsłudze tego mieszkania potrzebne, bo niestety, jeżeli to by zostało w szafce otwartej, no to z dużą szansą po prostu zostanie w międzyczasie przez któryś z gości wyjęte z tej szafki. No szafka na kluczyk zabezpiecza, jest super właśnie miejscem do przechowywania.
Które zostały tutaj jeszcze zastosowane, to to, co dopowiem, okno. Tutaj ten układ kuchenny wyglądał zupełnie inaczej, dlatego że pod oknem jest kaloryfer. Tam z tyłu go widzicie. Specjalnie te meble nie mają pleców, tak żeby do tego kaloryfera można się było ewentualnie dostać. Natomiast to są 24 metry. Tutaj jest kaloryfer, jest rura, która idzie przez pion, więc to mieszkanie jest naprawdę bardzo ciepłym mieszkaniem. Dwa kaloryfery nie są tutaj niezbędne, więc ja się zdecydowałam zrobić to właśnie trochę inaczej i zabudować to okno kuchenne, bo tutaj, słuchajcie, przyświecało mi jeszcze jedno, o tym wspominałam w poprzednich materiałach. Za tym oknem jest taki wewnętrzny dziedziniec, który okalają po prostu, nie mam teraz odpowiedniego słowa, mieszkania. My mamy tutaj po prostu taką <laughs> dziurę między naszymi kamienicami. Tam jest, słuchajcie, daszek, tam są gołębie, co robią gołębie wiemy. Generalnie tam ta przestrzeń nie wygląda specjalnie atrakcyjnie. Ja nie chciałabym, żeby goście tam wyglądali, a niestety wyglądali, otwierali, to mogło tworzyć złe wrażenie, a ja na to po prostu wpływu nie mam, więc w tym momencie to okno jest tutaj przyblokowane blatem. No i z racji na głębokość blatu już nie jest tak łatwo się do niego dostać. Trzeba się tutaj troszkę nagimnastykować, bo moim celem jest to, aby tego okna nie otwierać. Jeżeli jest potrzeba przewietrzenia, jest drugie okno, nie ma problemu, natomiast to okno właśnie miało zostać tak zabezpieczone. Da się je umyć, bo oczywiście jak się wejdzie na blat, to spokojnie to okno umyjemy. Natomiast chodziło o to, żeby go po prostu łatwo, bezpośrednio nie otwierać. Tutaj, jak część z Was pewnie zauważyła, na szybach pojawiła się taśma ochronna, pojawiła się taka specjalna folia zaciemniająca i tak naprawdę nie widzimy, co jest po drugiej stronie. Dodatkowo właśnie jest to zabezpieczenie, że nie otworzymy. Tak, żaluzje są trochę za krótkie. Idąc dalej, no jest oczywiście lustro, tak żeby można było się przejrzeć. Pojawił się właśnie ten stół, o którym Wam wspomniałam. Można usiąść, można popracować. Tutaj, jeżeli chodzi o ten stół, właśnie starałam się, żeby to było maksymalnie praktyczne. Jak widzicie, lewa, prawa, gniazdka elektryczne. Siedzimy przy stole z laptopem, tak żeby można było tego laptopa bezpośrednio przy stole właśnie od razu podpiąć do gniazdek. Także to było tutaj przemyślane pod tym kątem, co stanie w tym miejscu i czy tutaj właśnie mają pojawić się gniazdka elektryczne. No i właśnie, jesteśmy w kawalerce, tak jak Wam mówiłam, 24 metry, część sypialna.
Na upartego sypialnię można było wydzielić jako osobne pomieszczenie, czyli sypialnia z łazienką. Z tej racji, że w tym mieszkaniu są dwa okna, no najprostszy sposób dzielenia, no to właśnie po oknach, więc było to do zrobienia. Ja się na to nie zdecydowałam, żeby tej powierzchni nie zmniejszać, natomiast postawiona została ścianka działowa. Tej ścianki działowej tutaj z luksferami wcześniej nie było. Mniej więcej w tym miejscu znajdował się ten blat kuchenny, o którym Wam wspominałam. W tym momencie pojawiła się ścianka, która wydzieliła w pewien sposób właśnie tę część do relaksu, tę część do spania. Nie chciałam jednak, żeby ta ścianka była cała przesłonięta, żeby nie tracić tutaj tego dostępu do światła, bo spójrzcie, tak jak teraz, z tej strony mamy pięknie doświetlone pomieszczenie, więc pomyślałam o luksferach. Zapewniają cały czas dostęp światła, a jednocześnie odgradzają przestrzeń. Myślę, że naprawdę wyszło to całkiem ciekawie. Mi przynajmniej to rozwiązanie bardzo, ale to bardzo się podoba. I przy łóżku też oczywiście rozwiązanie nieprzypadkowe, tak żeby można było sobie czytać i tutaj dodatkowo doświetlić tę część. Nieprzypadkowe też i to, na co polecam zwracać uwagę, jeżeli chodzi o włączniki. Włącznik do tych lampek znajduje się przy łóżku. Tutaj włączamy i wyłączamy to oświetlenie. Nie trzeba dodatkowo wstawać. Co dalej z takich rozwiązań praktycznych? Tapeta. Do połowy wysokości jest tapeta. Tutaj akurat wyżej to jest malowany farbą pasek ozdobny w kolorze złota, no bo trzymamy się cały czas tej kolorystyki, do tego, przepraszam, do tej <laughs> zgaszonej pomarańczy cegły. Myślę, że złoto pasuje jak znalazł, do tego elementy beżowe. Natomiast ta tapeta oczywiście nie pojawiła się tutaj przypadkowo. Będąc w hotelach, nieraz się spotkaliście z podobnymi rozwiązaniami, gdzie ściana do połowy wysokości jest zabudowana. Słuchajcie, rozwiązanie czysto praktyczne. Chodzi o to, żeby ta ściana nie została uszkodzona, żeby ona nie została zniszczona. Przyjeżdżając do mieszkań pod wynajem, przyjeżdżacie z walizkami, te walizki bardzo często stawiane są przy ścianach. No przy ścianie są krzesła, tak, też niestety odsuwa się je, mogą uszkodzić ścianę i tego typu rozwiązania w hotelach właśnie bardzo często z takiej stolarki do połowy. Ja akurat zdecydowałam się na tańsze rozwiązanie, czyli po prostu na tapetę, która zabezpiecza po prostu tą ścianę do połowy wysokości przed uszkodzeniami i ten wzór też nie jest przypadkowy. Tutaj chodziło, żeby na tej tapecie jak najwięcej się działo, czyli jeżeli tę tapetę ktoś mi tutaj uszkodzi, pojawi się jakieś zarysowanie, to przy tych ciapkach, które tutaj są, tego nie będzie na pierwszy rzut oka widać i mieszkanie nie będzie od razu wyglądało na zniszczone. Bardzo ważna kwestia, jeżeli chodzi o wnętrze, czy pod wynajem, czy nasze własne prywatne gniazdka przy łóżku. Teraz mamy te telefony, tak, w których mamy budziki, śpimy z tymi telefonami przy łóżku. Pamiętajmy o gniazdkach. Jedno I tutaj drugie mamy przy ścianie razem z włącznikami. I słuchajcie, te włączniki i te gniazdka też zostały celowo zamontowane jeszcze na wysokości tapety, bo z doświadczenia właśnie tutaj w tym <laughs> mieszkaniu przy włącznikach, przy łóżku ściana była bardzo, ale to bardzo zabrudzona. No bo po prostu leżymy na tym łóżku, próbujemy ręką dostać się do włącznika, ta ściana się brudzi. Stąd tutaj one są też na wysokości tapety i tych zabrudzeń nie będzie od razu widać. Dodatkowe gniazdko, które się pojawia jeszcze niżej, pojawiła się palma, tak żeby temu wnętrzu nadać tutaj trochę ciepła, żeby nie było takiego chłodu. Zresztą słyszycie, że trochę echo niesie w tym mieszkaniu, nie ma paneli. Ja akurat, jeżeli chodzi o mieszkania pod wynajem, o tym wspominałam też w poprzednich materiałach, stosuję płytki podłogowe.
Płytki podłogowe jako kolejne praktyczne rozwiązanie, czyli słuchajcie, ryzyko zalania. Takie rzeczy naprawdę się zdarzają i żeby uniknąć później skutków, które mogłyby się wiązać z takim zalaniem, tak no z tym wylaniem wody, bo historia zna takie przypadki. Ja nie decyduję się na panele, które zaraz by się podniosły, które byłoby trzeba, przepraszam, wymieniać, ale właśnie na płytki podłogowe. I jeżeli chodzi o płytki.
Jeszcze jedna kwestia, zobaczcie, płytki pełnią też funkcję listew przypodłogowych. Ściana została podkuta i płytki zostały wprowadzone w ścianę, tak żeby też, jeżeli ta woda się pojawiła, tak żeby ona bezpośrednio nie podeszła przy ścianie.
Telewizja, internet, leżymy na łóżku w tej części sypialnej i telewizor mamy z drugiej strony, jest podpięty do ściany i to jest, powiem Wam, jedno z rozwiązań, do którego nie jestem przekonana i ono tutaj nie spełnia tego mojego kryterium praktycznych rozwiązań. Tu jeszcze ten kącik akurat nie jest skończony, widzicie plątaninę kabli, no bo właśnie.
Już niestety okazało się, że jeden z kabli jest za krótki i nie sięga mi do podłogi, bo pierwotnie modem, router miał stać po prostu na podłodze, tam skulone w kącie. Niestety właśnie okazało się, że kabel jest za krótki, a telewizor jest już podwieszony. I to jest właśnie to, czego ja nie lubię, bo to już są rozwiązania, które później właśnie niosą ze sobą określone konsekwencje. Bo gdyby to był telewizor wolno stojący, no to po prostu go przesuwamy. No w takim przypadku już nie jesteśmy w stanie tego zrobić. I niestety telewizory też się psują i też już mi się tak zdarzało, że między jedną a drugą rezerwacją tego samego dnia biegłam kupić nowy telewizor do najbliższego supermarketu. Jeżeli to jest telewizor wolno stojący, to po prostu go postawimy. Jeżeli jest podwieszony, no to sprawa już się trochę komplikuje. No i tutaj niestety przy tych kablach właśnie taki pierwszy fuck up wyszedł. Jest to oczywiście do zarządzania. Modem, router zostaną postawione po prostu trochę wyżej na stoliku. No ale gdyby był tym telewizorem wolnostojącym, tak jak mówię, spełniającym to kryterium praktycznych rozwiązań, taka sytuacja nie miałaby miejsca.
Ok, słuchajcie, przechodzimy dalej, idziemy do łazienki. Spójrzcie, włącznik, jeżeli chodzi o łazienkę, ponownie pojawia się na
tapecie. Zwyczajowo byłby trochę wyżej, gdzieś tutaj. Natomiast, żeby uniknąć właśnie tych zabrudzeń, został trochę opuszczony. Myślę, że to nie będzie specjalnie kłopotliwe w użytkowaniu, a jednak ściana jest zabezpieczona. Wchodzimy do łazienki. Ponownie pojawia się ten mocny akcent kolorystyczny, no bo starałam się cały czas trzymać tych kolorów, czyli kuchnię mieliśmy tutaj, akurat się wychylę właśnie w takiej cegle. Główna szafa jest beżowa, ale ma uchwyt w tym samym kolorze co fronty od kuchni. No i tutaj mamy rozwiązanie odwrotne, czyli mamy właśnie jak w kuchni ciemną, ceglaną szafę i, <laughs> ojejku, przepraszam, słów mi zabrakło, i uchwyt w kolorze beżowym. Jedna podumywalkowa właśnie i druga, która, słuchajcie, zasłania boiler. Łazienka przeszła małą metamorfozę. Możecie zobaczyć, jak wyglądała wcześniej. Tutaj było okno. Ono było bardzo, ale to bardzo niepraktyczne, bo tak naprawdę nie można było się do niego dostać. Żeby dostać się do okna, było trzeba wejść na toaletę. No, ta toaleta też się mogła uszkodzić w zależności od wagi kogoś, kto na nią wchodził, więc to okno uchylać, no niespecjalnie. Odsłonięte jest krępujące, że w łazience jest takie odsłonięte okno. Ja się zdecydowałam po prostu na schowanie go. Warto pamiętać o takich drobiazgach jak haczyki. Tutaj dwa haczyki bezpośrednio przy kabinie prysznicowej, także można było powiesić te ręczniki i od razu wystawiając rękę po wzięciu prysznica złapać sobie ten ręcznik i dodatkowy haczyk przy umywalce. Umywalka została tak naprawdę stara, słuchajcie, ta, która była, bo jej na dobrą sprawę nic nie było, nie była w żaden sposób zniszczona, wymieniona została tylko właśnie ta szafka podumywalkowa i bateria. Bardzo duża szafa do przechowywania, szafa jest pod sam sufit i to jest, słuchajcie, szafa, która w tym mieszkaniu była. Został nawet ten stary korpus, jak widzicie po bokach one się różnią, natomiast podmienione zostały jedynie fronty i myślę, że to wyszło całkiem nieźle, bo ten korpus i tak pasuje do drzwi od łazienki, więc to wszystko jest tutaj ze sobą spójne. Natomiast te fronty myślę, że bardzo ładnie zlały się właśnie z tymi bokami, cały czas są w tej takiej jasnej, naturalnej kolorystyce, no a jako ten mocny akcent mamy właśnie te uchwyty w kolorze cegły. Oświetlenie tutaj nad drzwiami do łazienki, które oświetla nam właśnie tę część wypoczynkową. Natomiast jeżeli chodzi o część kuchenną, Trzy lampki z tej strony i dodatkowe oświetlenie nad stołem.
I tyle. Jak te rozwiązania sprawdzą się w praktyce, czas pokaże. Jak to mieszkanie zacznie pracować, zaczną pojawiać się tutaj goście, później pierwsze opinie, komentarze, no to będzie ta informacja zwrotna, co działa, co nie działa, co można było zrobić inaczej, a co ewentualnie można jeszcze poprawić. Oczywiście no, pojawiły się pewne niedociągnięcia, chociażby ta kwestia kabli, o których Wam tutaj wspomniałam, ona jest jeszcze do zarządzania, jeżeli chodzi o podłączenie telewizora, kwestia tych żaluzji w kuchni, które okazały się za krótkie i też będzie trzeba docelowo coś z tym zrobić. Natomiast no, jeżeli chodzi o samo zamieszkiwanie, komfort zamieszkiwania, wydaje mi się, że z mojego doświadczenia przynajmniej, że będzie jak najbardziej ok i to mieszkanie na te krótkie pobyty będzie się sprawdzało, ale no, tak jak mówię, to już nie mi oceniać, niech ocenią goście, którzy tutaj się pojawią. Jeżeli macie jakieś pytania o poszczególne elementy, co to jest, skąd jest, gdzie kupione, za ile i tak dalej, dajcie jak najbardziej znać w komentarzach, postaram się do tego odnieść. Nie jestem w stanie właśnie przejść tutaj po poszczególnym elemencie i listować, skąd co jest. Myślę, że to nawet nie dla wszystkich byłoby interesujące, więc jeżeli po prostu te pytania są, no to oczywiście zadajcie, a ja na nie odpowiem. No dobrze, i myślę, że to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się przy okazji kolejnego vloga.